Serdecznie zapraszam do odcinka czterdziestego ósmego z playlisty Władcy Olimpu pod tytułem Dobroczyńcy. W poprzednim odcinku czterdziestym siódmym opowiedziałem, w jaki sposób zniszczono markę niemiecką. W tym odcinku opowiem, komu służył i na czym polegał plan Dawesa. osiemnaście miesięcy finansowego terroru międzynarodowych bankierów spowodowały całkowitą utratę wartości marki niemieckiej. Przyczynił się do tego nie tylko niepohamowany dodruk banknotów, ale też działania szajki spekulantów współpracujących z Borgami, handlującymi marką niemiecką. W zaistniałej sytuacji postanowiono wprowadzić nowy pieniądz o nazwie Rentenmark. Misję powierzono znanemu nam z wcześniejszych odcinków o banku w Bazylei Hjalmarowi Schachtowi. Założono nową instytucję Rentenbank, który dokonywał emisji Rentenmarek i w formie pożyczek przekazywał je do Reichsbanku, który następnie w formie kredytów wprowadzał je na rynek. Na początek Schacht wstrzymał bankom prywatnym uprawnienia do emisji banknotów oraz wprowadził zakaz udzielania pożyczek w rentenmarkach cudzoziemcom. Dzięki tym posunięciom udało się powstrzymać falę spekulacji. Pomimo tego, że sam Schacht przez całe życie obracał się w kręgach międzynarodowych bankierów i był również winny zaistniałej sytuacji, nie mógł pogodzić się ze zniszczeniem jego narodowej waluty. Ostatecznie dopiero w lipcu tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego udało się ustabilizować markę. Po czterdziestu latach milczenia Schacht zdecydował się ujawnić szczegóły o prawdziwych przyczynach hiperinflacji w Niemczech. Złamał niepisane reguły anglosaskich kręgów finansowych i napisał książkę w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku pod tytułem Magia pieniądza.
Dzięki wywołanej hiperinflacji Borgowie nie tylko zniszczyli niemiecką gospodarkę i zrabowali niemieckie majątki, ale zdobyli również całkowitą kontrolę nad przemysłem oraz finansami kraju. Spowodowali, że obywatele niemieccy skierowali swój gniew przeciwko władzom Republiki Weimarskiej, obarczając ją winą za zaistniałą sytuację. Kolejnymi etapami szatańskiego planu Borgów było obalenie dominacji Wielkiej Brytanii oraz zgromadzenie środków do dalszej walki. Już na konferencji w Paryżu prawnik z Wall Street John Dulles odpowiednio zredagował artykuł dwieście trzydziesty pierwszy tegoż traktatu. Inny prawnik, zatrudniony wcześniej przez Standard Oil Rockefellera, a późniejszy sekretarz stanu U S A, Charles Hughes, przekonał prezydenta Johna Coolidge'a do nominacji Charlesa Dawesa związanego z grupą Morgana. Wkrótce powstał tak zwany plan Dawesa, którego głównym celem było odzyskanie mocy gospodarczych Niemiec przy pomocy kapitałów z Wall Street. Za wszystkim stały cienie rzymskich bankierów, Rockefellerów, Morganów czy Warburgów. I nieważne, czy chodziło o I G Farben, Union Steel czy firmy energetyczne. Kapitały uzyskano przy pomocy sprzedaży na amerykańskim rynku niemieckich papierów wartościowych. Realizacja planu, rozpoczęta w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym, miała zredukować zadłużenie Niemiec ze stu trzydziestu dwóch na trzydzieści siedem miliardów marek. Cała procedura polegała na udzielaniu pożyczek Republice Weimarskiej przez Stany Zjednoczone na spłatę zadłużeń wobec Francji i Wielkiej Brytanii. Kraje te zwracały otrzymane pieniądze Amerykanom, którzy byli ich wierzycielami. W ten sposób kapitał zataczał krąg, powracając do punktu wyjścia. Wszelkie koszty płacili amerykańscy podatnicy, a zarabiali wszyscy bankierzy zaangażowani w akcji. W tej zabawie w pożyczki i zwroty wszyscy dzielili się porówno zyskami. Najciekawszy jest fakt, że za tą finansową manipulację w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym Dawes i Austin Chamberlain otrzymali pokojową Nagrodę Nobla, a sam Dawes został nawet wiceprezydentem U S A. W taki sposób rzekomi dobroczyńcy napychali swoje pojemne kufry pieniędzmi podatników, co potwierdza powiedzenie, że na dobroczynności zarabia się najwięcej.
Plan Dawesa, a właściwie plan Borgów, mający na celu odbudowę potęgi przemysłowej Niemiec, działał bez zarzutu. Wkrótce, oprócz ogromnych pożyczek z Wall Street, napłynęły kolejne z innych krajów. Zarządzający Reichsbankiem Schacht wprowadził ostre ograniczenia dotyczące wykorzystania zagranicznych kapitałów. Między innymi zarządził, że pieniądze te mają służyć wyłącznie na rozwój przemysłu i zakazał używania ich do celów kredytów konsumpcyjnych, szczególnie na zakup artykułów luksusowych. Dzięki takiej polityce znajdujący się pod kontrolą Wall Street niemiecki przemysł ciężki w latach tysiąc dziewięćset dwadzieścia cztery do tysiąc dziewięćset dwadzieścia dziewięć był najbardziej rozwiniętym przemysłem w całej Europie. No cóż, można powiedzieć, że polityka Schachta jako głównego bankiera Niemiec wykorzystania zagranicznych pożyczek może być wzorcem dla naszych elit rządzących po roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym. Polityka tych ludzi zawsze była polityką wiecznego długu zaciąganego na koszt polskich obywateli. Sitwa zasiadająca w naszej stolicy nigdy nie liczyła się z rzeczywistymi potrzebami społeczeństwa i dopóki ludzi tych nie usunie się z rządowych taboretów, nie można oczekiwać żadnej radykalnej poprawy w naszym małym imperium. Kiedy Borgowie znaleźli sposób na wzmocnienie kapitału Niemiec, jedyną rzeczą pozostało znalezienie odpowiedniego kandydata na lidera politycznego i ugrupowania, które mogłoby prowadzić wojnę z Imperium Brytyjskim. Tak oto padł wybór na akwarelistę i partię narodowo-socjalistyczną. Na tym zakończę odcinek czterdziesty ósmy, w którym opowiedziałem, w jaki sposób Borgowie po zniszczeniu Republiki Weimarskiej wprowadzili w życie plan Dawesa. Serdecznie zapraszam do odcinka czterdziestego dziewiątego pod tytułem Kapral, część pierwsza.